Witam wszystkich, ja nazywam się Hincul i chciałem wam dzisiaj przedstawić mój kolejny nowy film z serii World of Tanks. A cóż, w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się aktualizacji 3.3, która wejdzie już jutro. Także zobaczymy, co w tej aktualizacji nas czeka. Powiem wam tak od siebie, czekałem dość długo na tą aktualizację z tego względu, że jest pojazd, na którego naprawdę czekam bardzo długo, już około roku, gdzie pojazd się pojawił na PC-cie. Mowa tutaj o Centurionie Actionie ten. No i w końcu się doczekałem. <laughs> I cóż, zobaczmy mniej więcej, co ta aktualizacja nam wprowadza. A druga sprawa, będziemy mieli jeszcze jeden nowy pojazd, gdzie na PC-cie gracze niestety go nie posiadają, a my akurat właśnie na konsolach ten pojazd dostaniemy. Ok, zobaczmy, co nas tutaj czeka. I tak, pierwsza rzecz, w tej aktualizacji, która wejdzie już jutro, pojazd FV4202, który mieliśmy cały czas dostępny w grze, będzie po prostu zamieniony za Centuriona Actiona ten, gdzie po prostu, no powiem wam tak, różnica między nimi jest dość spora. Na pewno Centurion Action jest o wiele szybszy, jest moim zdaniem ma twardszą wieżę. Bardziej on, można powiedzieć, jest podobny do Centuriona 7.1, ale Centurion 7.1 dla mnie przynajmniej przegrywał ze wszystkimi tymi czołgami średnimi na tym poziomie, czyli na 9, na przeładunku. Przeładunek Centuriona 7.1 był około 10 sekund. To jest naprawdę bardzo długo, jeżeli chodzi o pojazdy średnie na tym poziomie. Na przykład taki Patton około 7 sekund z groszem chyba ma, także to była naprawdę duża różnica. Tak samo E50 też, a już nie wspomnę o T5 4. Centurion no, był dla mnie naprawdę świetny czołg, świetnie wyglądał, bardzo fajny naprawdę, jeżeli chodzi o właśnie jego stylistykę i ogólnie całą bryłę. Dla mnie był chyba najlepszym pojazdem w grze. A teraz wejdzie Centurion Action 10, gdzie będzie jeszcze lepszy. Wyglądem może aż tak bardzo się nie będzie różnił, bo jest też tak mniej więcej wygląda, ale parametry, jeżeli chodzi o wieżę, o przeładunek, o prędkość, są dużo, dużo lepsze. I cóż, kolejną nowością będzie ten oto pojazd. I cóż, co to jest za pojazd? Jest to Chieftain MK6. Powiem wam, że Ten pojazd był pokazywany u Quickie Baby, pokazywał chyba ten pojazd. I powiem <laughs> wam, że gracze z PC-ów naprawdę będą nam bardzo zazdrościć tego pojazdu. Pojazd wyróżnia się kilkoma czynnikami. Fakt, nie ma jakiegoś twardego pancerza z przodu tutaj na kadłubie, ale ma bardzo twardą wieżę, bardzo fajny też przeładunek. Penetrację na pocisku zwykłym APK ma chyba będzie miał największą ze wszystkich tych czołgów ciężkich, bo to jest mowa tutaj właśnie o czołgu ciężkim. No i depresja działa, jest minus 10, co ja na przykład bardzo lubię w pojazdach, jeżeli mają właśnie dobrą depresję działa. I cóż, te dwa pojazdy właśnie dostaniemy. I co więcej tutaj będzie w tej aktualizacji. Pojazd, który będzie właśnie zamieniony FV4202, będzie zamieniony na Centuriona Actiona, ale dodatkowo do tego dostaniemy pojazd 8 poziomu, właśnie czołg średni FV4202P. Jest to czołg, będzie to czołg premium, także też bardzo miły prezent, bardzo, bardzo fajna zamiana. No szkoda, jeżeli ktoś nie zrobił FV4202, tego angielskiego Meda, no to niech żałuje, bo naprawdę zamiana no bardzo, bardzo fajna. I cóż, co więcej, nowe mapy, znaczy nowa mapa jest, jedna jest nowa mapa, jakaś grzbiet, Tifal, coś takiego. I będzie tutaj projektowanie mapy do trybu wojny pozycyjnej. Było tak przyjemne, że stworzyć jej wersję do bitew losowych. Mapa o rozmiarach kilometr 200, także będzie ciut większa od tych map standardowych. No i jest to osadzona we Francji w czasie I wojny światowej. Na pewno będzie dużo jakichś tam górków, pagórków, jakichś, tak jak tutaj widzimy, bunkry, nie bunkry, no i będzie tego, tak można powiedzieć, <laughs> ja to bym nazwał takiego szrotu leżało, gdzie będzie ciężko naprawdę pewnie poruszać się po tej mapie. No nic, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Kolejna zmiana, znaczy zmiana, w sumie dodana będzie mapa Wyspa na Pacyfiku z tajfunem. Także wyspę na Pacyfiku wiemy, jak wygląda, ale będzie właśnie jeszcze warunek pogodowy dodany, tajfun. Bardzo fajnie to wygląda, przynajmniej na tych fotkach. Bardzo fajnie, naprawdę mi się bardzo podoba. Zobaczymy, a jak deszcz pada, to coś pięknego. Ja uwielbiam <laughs> deszcz, także bardzo mi się to podoba. No i cóż, następne rzeczy. Wielokrotne używanie sprzętu eksploatacyjnego. I o co tutaj chodzi?
Do tej pory mogliśmy używać na przykład duży zestaw, mały zestaw i apteczkę, tak? Teraz będziemy mogli używać sobie na przykład trzy małe zestawy, trzy apteczki, przynajmniej mi się tak wydaje, chyba tutaj o to właśnie chodzi. I można po prostu, jedynie co to nie będzie można używać racji żywnościowych dla załogantów, nie będzie można trzech właśnie racji używać, ale jeżeli chodzi właśnie o sprzęty, to można będzie właśnie coś takiego robić. Jeżeli ktoś, dajmy na to, potrzebuje użyć trzech zestawów, no to nie stoi teraz na przeszkodzie, będzie można wozić trzy zestawy naprawcze. No nie wiem, czy się zdecyduję, <laughs> zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na pewno pewnie właśnie tak jak tutaj piszę, że duży zestaw naprawczy bonusy się nie kumuluje, czyli jeden zestaw naprawczy działa tylko z bonusami, a już pozostałe po prostu nie działają. Także no naprawdę fajna rzecz, tak samo i tutaj olej można będzie używać do wysokiej jakości, czyli do prędkości. No zobaczymy właśnie też, jak to będzie działało. No i cóż, analiza pancerza i modułów. Zobaczymy tutaj coś nowego, gdzie jeszcze po prostu tak samo na PC-cie tego nie mają. Oni mają tam jakieś z boku tylko wartości opisane, a u nas będzie można sprawdzić sobie zupełnie praktycznie, gdzie pancerz, jaką ma grubość i zobaczcie, tak samo tutaj będzie opisane mniej więcej siła ognia, mobilność, spotowanie i takie inne rzeczy. Czekajcie, zobaczymy, co tutaj. Siła ognia, żywotność, mobilność, kamuflaż i wykrywanie. Właśnie. Te wartości tutaj będą podane. I teraz zakładka analiza modułów. Ta zakładka pozwala wybrać różne moduły pojazdu. Funkcja podświetli moduł, pokaże jego lokalizację oraz dodatkowe parametry. Aha, czyli tutaj, tak? Będziemy mogli sobie po prostu sprawdzać parametry właśnie modułów. A dodatkowo do tego jeszcze mamy pancerz. I teraz zakładka analiza pancerza. Ta zakładka pokazuje ogólny pancerz pojazdu i ułożenie poszczególnych jego części, a także pozwala wyświetlić pancerz określonej grubości. Jeśli pojazd nie ma pancerza z danego zakresu, nie można go wybrać. Aha. I to mniej więcej wygląda w ten sposób. Ja już te zdjęcie Wam wrzucałem na moim profilu na Facebooku, także tutaj to zdjęcie akurat było już pokazywane. Ale taki, można powiedzieć, jakby tank inspektor, coś takiego, że będzie można sobie właśnie sprawdzać. Fajna sprawa moim zdaniem, bo tego brakowało.
Musieliśmy używać, można powiedzieć, cały czas wartości PC-owych, tak, a nie było właśnie Xboxowych jakichś tam takich, gdzie dajmy na to pojazd, w którym miejscu jest jaka po prostu wartość pancerza. A teraz będzie właśnie to dodane. I kolejna rzecz, no jest cała lista zmian dla właśnie Xboxa i dla PlayStation 4. Wszystkie jakieś tam nowe elementy, pojazdy i tutaj wszystko jest opisane. Ja link wkleję wam pod filmem, także jeżeli chcecie po prostu dokładnie sobie prześledzić to wszystko, bo trochę tego jest, po prostu są dodatkowe też funkcje, jakieś bitwy rankingowe, zmieniono wygląd różnych ikon. Wiadomo, każda aktualizacja wprowadza coś nowego, jakieś usprawnienia, tak powinno przynajmniej być. Także zobaczymy, tak? Zobaczymy, jak to będzie mniej więcej wszystko wyglądało. Cały, mówię, link do stronki wkleję wam pod filmem, żebyście po prostu mogli sobie zobaczyć, poczytać. A jeżeli ktoś już przestudiował, to myślę, że wie, o co chodzi. Jest tego sporo, naprawdę jest tutaj z tego sporo. Na przykład KW220, poprawiono zniszczony stan i niepoprawne położenie koła. O proszę. O tego nie widziałem. Kiedyś widziałem tylko właśnie w T54 było, koła były właśnie też źle poustawiane. No i tutaj tak samo mapy są pozmieniane, także taka będzie aktualizacja. Dla mnie najważniejsze to te cztery pojazdy, a w sumie najważniejsze to te dwie dziesiątki, czyli Centurion Action dziesiątka i Chieftain MK6. Te dwa pojazdy naprawdę jestem niesamowicie ciekaw, co one pokażą. Myślę, że będzie ok. Ok, to by było na tyle. I cóż, resztę po prostu z tej aktualizacji pojazdy wszystko Wam przedstawię. Mam nadzieję, że już jutro. Postaram się po prostu jak najwięcej czasu spędzić, żeby te filmy Wam ponagrywać i myślę, że zaprezentuję te pojazdy jak najlepiej. A jeszcze jeden, trzeci, znaczy w sumie czwarty pojazd to będzie Chieftain T95, właśnie pojazd też średni, który będzie do zdobycia. Ja jutro go już będę miał, także też go zaprezentuję. Ok, na razie to by było tyle. Dzięki śliczne za uwagę, trzymajcie się i pozdrawiam. Hej!